Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo, a dzisiaj wam chciałem pokrótce wytłumaczyć, czym jest gra Climber Sky is the Limit. Jest to gra o wbijaniu po prostu na szczyty gór, pobijaniu rekordów oraz survival, czyli trzy w jednym. Symulator, wiadomo, ale to wam powiem tak, symulator to ma najmniej dwa. Przeżycie, czyli taki survival, jak ktoś na przykład lubi grać w różne survivale i nie lubi siedzieć powiedzmy w bazie i tam kampić, tylko lubi na przykład latać poza bazą, no to tu się też fajnie odnajdzie. Trzy, jest to gra, w której się, można powiedzieć, nie tyle ściga, co pobija rekordy, co jest naprawdę spoko, ponieważ rekordy można pobijać z button stylem oraz bez niej. Jak widzicie, mamy różne mapy do wyboru. Yy, najpierw taka rozgrzewkowa jest górka, później coraz większa, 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 aż K dwa, wiecie, K dwa, czy tam Mount Everest, tego nie trzeba przedstawiać. Yy, mapy są różne, po prostu grając poprzednią, jak ją ukończymy, odblokowujemy następną. Yy, zdobywamy hajs oraz prestiż. Przed wyruszeniem w wyprawę nie zabieramy co prawda drużyny, ale wybieramy informacje na temat danej góry. Yy, ponieważ, yy, jak tu widzicie, górę mamy podzieloną na różne tutaj odcinki, czyli zaczynamy na samym dole, kończymy na samej górze, wiadomo, co nie? I tutaj mamy pokazane wszystkie przeszkody, jakie są po kolei. To jest pierwsza górka, jak widzicie, to jest jedna trasa, ale jak na przykład pójdziemy na następną, tutaj mamy jeszcze ścieżkę boczną, czyli możemy iść jeszcze inaczej. Ale jak zobaczycie kolejną górkę, mamy jeszcze inne możliwości, na przykład mamy jeszcze dwa rozgałęzienia, co jest spoko. Po prostu widzimy taką górę, widzimy, że tutaj ma osiem punktów, po drodze mamy w tych zielonych kółeczkach pokazane, co nas czeka, czyli obszar eksploracji. <laughs> Kurde, eksploracji. Eksploracji, kurde. Muszę się napisać tym razem, jak będę coś nagrywał, bo będę... A tak serio mówiąc. Dobra. Poza tutaj widokami. Mamy strefę spadających kamieni. Tu mamy lodową ścianę, wymagane czekany, oblodzony teren, no kto by się spodziewał w górach. Tutaj mamy wspinanie na kamienie. Drabinę musimy mieć. Wiecie, w górach nie wybudować ścieżek z asfaltu, no to trzeba, sam jak widzimy gdzie, no to musimy się niestety posłużyć drabinką. <laughs> Naturalnie jest o wiele więcej, jak głęboki śnieg i takie tam inne, ale to już trzeba samemu zobaczyć. Po wybraniu góry, szlaku i tak dalej, musimy wybrać jeszcze ekwipunek. To jest spoko, tutaj mamy wolną rękę, można powiedzieć. Wybieramy sobie staw na drogę, czy na przykład jakąś tam kurtkę, spodnie, co nie, rękawiczki, potrzebujemy kapcie wyjściowe, kilka lin, no wiadomo, czekany, jakieś tam kurna Linki, jakieś batoniki potrzebujemy, co nie? Ja to teraz klikam trochę na pałę, a zupy się gotuje. Żeby ugotować zupę, potrzebuję mała manaszka, do której wlejemy tę zupę i kuchenkę. Ma tutaj jakiś namiot, yy, karimata, jakiś śpiwór, co nie, żebyśmy się tam mogli przekimać po drodze. Zobaczymy, tam zostało osiem, sześćset. No to potrzebujemy jeszcze śrubę lodową. Tego serio warto, nie, z tym warto nie oszczędzać. No i potem lecimy następnie. Ubieramy naszego zawodnika w ciuchy, ale mamy tu jeszcze kask, podstawowa maska tlenowa, dodatkowo mamy wiadomo latarkę. Do maski możemy dokupić, zobaczcie tutaj butlę tlenową, do na przykład do latarki baterię, co nie? Mamy też kij do badania śniegu, czyli jego głębokości, czy tam wiecie, nie wpadniemy. Co wam tu mogę powiedzieć? Poza tym, że ciuchy to układamy. Mamy tu statystyki, jak widzicie, czyli kondycja, to jest nasza stamina, jak spadnie do zera, no to kaplica. Możemy uzupełniać na przykład batonikami czy jedzeniem. Możemy też iść po prostu w kimę. Na odcinkach mamy po prostu miejsca na obozy. No w tych obozach rozbijamy namiot dosłownie i odpoczywamy, co spoko. Morale, czyli psychika naszego zawodnika, wiadomo, ciężkie warunki wykańczają. Spadnie do zera też badamy. Jedzonko. Jedzonko to jest dość specyficzne, bo tutaj można je uzupełnić, wiadomo, jedząc batoniki albo zupki powiedzmy. Zupki możemy sobie przygotować tylko w specjalnych miejscach. Dodatkowo, jak chcemy uzupełnić tak ekstra kondycję, czyli staminy, no to możemy albo tymi batonami, które dają troszeczkę, albo się przekimać. Tylko jak idziemy w kimę w namiocie, czyli w tych specjalnych miejscach, gdzie możemy go rozbić, no to ubywa nam jedzenia. Temperatura też jest ważna ciała, wiadomo, żebyśmy nie zamarzli, no to kto by się spodziewał, że w górach może zamarznąć, co nie? <laughs> Nie, to jeszcze taka ciekawostka. Jak tu mamy ten ekwipunek, jak widzicie, wrzucamy tu wszystko, tak fajnie się stakuje, bardzo wygodne. To mamy taką białą kropeczkę z iksikiem. Widzicie, mamy procenty. Chodzi o to, że to jest nasz punkt ciężkości. I na przykład jak będziemy szli drabiną, po drabinie nad jebutną przepaścią, to wiesz, żeby lepiej, żeby to było na środku, czy sobie tak układamy tutaj miejsca w ekwipunku, każdy ekwipunek ma wagę, co nie? To trzeba też przemyśleć, żeby to sensownie poukładać. Widzicie, że się przestawia. Jak ja przestawiam itemy, to jest spoko. No i mamy w miarę na środku, jest ok, później dajemy next. I tutaj już lecimy na górę. Yy, pamiętajcie, środek ciężkości lepiej, żeby był na środku. Yy, wtedy będzie się lepiej balansowało. Witamy w ciepłych krajach. Nie no, żartuję. Yy, tutaj jeszcze na tej górce nie byłem. Yy, gówno widać. Yy, tu mamy punkt startowy.
O, mamy ciekawostkę, zobaczmy. I tutaj to jest właśnie spoko, także wbijamy nie dość, że tutaj yy, niektórzy by to nazwali symulatorem i nie będę się nawet z tym wykłócał, bo to jest symulator, tylko dający jeszcze właśnie yy, takie ciekawostki spoko, czyli na przykład jak ktoś się jara po prostu spinaniem na górę, to wiadomo, dla niego to nie będzie nic nowego, tylko bardziej przypominajka, ale jak ktoś chce zacząć albo po prostu pograć w jakąś grę na luzie, no to welcome. Co jest bardzo spoko. Yy, no tu jedziemy, wiadomo, trasa grzbietem, no to mamy do wyboru. Ja już poszedłem w prawo, czyli wybrałem prawą trasę. No i lecimy. No i tu musimy się bardzo pilnować, widzicie, jest mgła. Gówno widać. Idę przed siebie. To nie zaraz zginę. Tak. Tam jest oblodzony. I tutaj, o kurde, ale dziura. Jakby tu przejść, no to to właśnie trzeba rozkminić, wam powiem. O, i tutaj na przykład teraz idę, widzicie, w, w prawo, co nie? I tu mam y, te kreseczki, czyli mam przejścia między trasami, ale pójdziemy tędy. Lodowy wąwóz. Czy ja tu mam zrobić skok wiary, czy jak? I to, ja to jeszcze nie było, to muszę to rozkminić. Okej. O, w dupę. E, Okej, żyję. To ma sens. No i idziemy dalej. Gierka jest mega. W ogóle to sobie przygotujemy itemy. A wiecie co? Właśnie stwierdziłem, że jestem debilem, bo nie wziąłem drabiny. A zobaczmy, jak bardzo będę potrzebował. Tu będę potrzebował drabinę. I tutaj, czyli już wiem, że nie ukończę, to wam pokażę mniej więcej, o co tu chodzi. Teraz tak zobaczę pierwszą, yy, lepszą dziurę, no to będę miał lipę. Bo nie będę miał drabiny, nie będę mógł przejść. Tu musicie właśnie wiedzieć, to jest bardzo ważne. Mogę zejść na dół? Czy ja się tu nie zabiję? Nie, dobra, żyję. Mamy jakąś jaskinię, co jest spoko. Ciekawe, co są za ludziki z prawej strony. Że nie ogarniam. Widzicie, stamina się zużywa. Teraz inne statystyki. Speedrunko też jest spoko, jak widzicie. Nie mam takich szybkich speedrun, jak wiadomo w grach F P S, bo to wiadomo, to są góry. Nie może być takie łatwe. Ja idę w ogóle dobrą trasą. Tak, idę dobrą trasą.
Jak ja tu mam wejść? Mm. Tamtędy. A, widzicie te kropeczki? Jak naciskam lewy alt, no to mogę sobie zobaczyć po prostu, ile staminy zużyję skacząc w dane miejsce. O kurwa. Hop, hop, hop. Tak. A, kurwa, prawie. I to jest właśnie ta zabawa. To nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe, ludzie, jak się wydaje. Czy gdzieś tu mogę skoczyć? No nie bardzo. To już jest bardziej zaawansowana góra. W sumie mogłem pokazać coś łatwiejszego. I to zaraz zrobię. I teraz jak widzicie, zacząłem w innym miejscu, żeby wam pokazać yy, po prostu inną tutaj górę do zdobycia. To jest ta góra podstawowa, taka dla lajków do nauki. Wziąłem podstawowe itemy tylko. A jak widzicie, już znowu mi się tu przestawił środek ciężkości. Damy sobie tutaj linę. Za dużo to to nie da, bo mam tylko linę. Teraz też sobie powrzucałem, widzicie? No i tutaj lecimy. Pokażę wam mniej więcej, o co tu chodzi. To gdzie jest speedrunie, to już widzieliście, co nie? A mamy lodową ścianę. O, tu na przykład podnieśmy sobie teraz batonika. Mam takie różne woreczki rozrzucone po mapie, z tego co zauważyłem, one są zawsze w jednym miejscu, więc warto pamiętać, gdzie co leży po prostu, jak będziecie się speedrunili za którymś tam razem. No i tutaj mamy znowu wchodzenie pod górkę. Wiecie, no, nasza postać nie jest jakaś szybka, ale skacze jak jest tym Marian. O i teraz musiałem nacisnąć razy, chyba żeby się nie wywróciła. No widoki są przyjemne, no tutaj fajnie odzorowali. Człowiek się obraca i widzi pięknie, pięknie góry zaśnieżone. Kolejna ciekawostka. To jest spoko, jak widzicie, czyli spinając się możecie odkryć nowe rzeczy, to jest spoko, no tędy nie wejdziemy. A to sobie pójdziemy tędy. No więcej speedrania się. Musicie wiedzieć, że tutaj po drodze gra nam też daje informację, który razy się wywrócił. Znaczy nie dosłownie jaki gracz, ale ile procent graczy zaliczyło glebę. O, znowu kolejna ciekawostka, jak widzicie. To jest właśnie spoko. No, człowiek się może doedukować. To jest bardzo miły gest ze strony twórców. Ja się czuję respekt. Spadniecie i po was. Hmm. Wiatr we włosach. Lecimy, o, tu mamy coś nowego. Spindranie się. A jak widzicie te kropeczki tutaj. Czerwone zużywają bardzo dużo staminy, zielone najmniej, pomarańczowe średnie, co nie? Będę celował zielone, wiadomo, żeby mi się tu postać nie zajechała.
No i tutaj sobie wyjdziemy na górę. To są dwa tryby speedrania się. Tutaj widzicie, mamy taki, że klikamy, jest też tryb z czekanami, który mi się bardziej podoba. Jak widzicie, statystyki schodzą. Te ryzyko jest. No to...
Oh, how nice to get some company.
O cholera. Widz dał mi z przyczajki właśnie. <laughs> Super, że podczas nagrania. Dzięki, mordo. Prawie, spa prawie spadł z krzesła. Jak będzie teraz na wizji, to się uśmieję. Właśnie akurat tu nagrał. O kurde, coś źle kliknąłem, ale mogę kliknąć F, bo już speedrun. No i tutaj właśnie wam powiem. E, fajna jest opcja z tym tutaj speedruniem się, bo jak wyjdziecie na górę, to jest taka właśnie fajna, powolna animacja wychodzenia, e, która mi się bardzo podoba. Ogólnie w gierkach singleplayerowych musicie wiedzieć. No i robi robotę, kurde, ale prawie, spa <laughs> ale prawie spadłem z fotela, jak, jak się odpaliło, kurna. Tak. No i tutaj widzicie, to jest to, co wam mówię na wcześniejszej mapie, czyli potrzebujemy drabinę. Bo inaczej jesteśmy w przysłowiowej dupie. Musimy to, widzicie, pod kątem powinien ustawić. Kładziemy drabinę no i idziemy po niej. Tu mamy teraz balansowanie Q E, jak widzicie. I to, jak sobie ułożyliśmy plecak, robi dużo roboty. Widzicie, punkt ciężkości, co nie? I balansujemy. Musimy to robić dwie rzeczy. Pierwsze, iść do przodu i nie spaść z drabiny, a po drugie jeszcze balansować, żeby też nie spaść z drabiny. Jak to się robi w miarę powoli, to widzicie, nie ma problemu, co nie? Teraz podnosimy drabinkę, żeby dla później. A i tu mamy oblodzenie. Kurde, nie chcę umierać. Dobra. No i tu mamy oblodzenie. Nam się haczety przydadzą, znaczy nie żartuję, nie haczety, tylko te śrubki. Nie chcemy zginąć, co nie? Bierzemy śrubę, linę. Przyczepiamy, zabezpieczonko jest. Możemy bujać jak Spider-Man już. Dobra, jest znowu kolejne T. Do oporu. No i znowu dalej przyczepiamy tą samą linę. I tak na przemian aż do końca. O, teraz bym już trupem, ale jestem mądry i mam linę. Wiecie, dobre zabezpieczenie to podstawa. No i lecimy dalej. A walniemy tu hatcheta jeszcze jednego dla beki, bo możemy. No i widzicie, to jest właśnie ta niespodzianeczka. Musimy pamiętać o kondycji. Jak się zapatrzymy, tak jak teraz podczas mojego gderania, tutaj jak wam tłumaczę, no to tak to się właśnie kończy, ludzie.
Lina. I lecimy. A teraz patrzę, kondycja jest git. I cyk. I lecimy do następnego. I cyk. Jak widzicie, trzeba się pilnować po prostu. I cyk. No i teraz jesteśmy uratowani, co nie? I to sobie przyczepiłem linę. Ja już jej w sumie nie potrzebuję, tu nie ma oblodzenia. O, kolejna ciekawostka. Mhm. No i lecimy dalej. No i tutaj spindranie się chyba haczetami. Najprzyjemniejsze, co nie? Jak się znaczy, ze staminą się nie wypstrykam. Wiecie, to są trzy podejścia. O, w dupę stamina się kończy, czy damy radę? Q, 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 Q. A kurde, no i już wiem, że się nie da. Widzicie, kondycja poniżej piętnastu. sto procent przerąbałem. czterdzieści sześć. Mogę batona wziąć i opierdolić? Nie mogę, no i przerąbałem. I dzisiaj psychika siadła, co nie? I postać umarła. No i co tu możemy zrobić? Zanim zaczniemy wspinaczki i stracimy ostatnie H P, które mnie cofnie do obozu, zeżremy batony. No, jednego. Widzicie, ryzyko rośnie. Możemy zjeść więcej batonów, ale myślę, że jeden styknie. Stamina jest na poziomie. Psychika nam siada. Jesteśmy leszczem trochę. No i punkcik zdobyty. Prawie jak widzicie. Ta ta ta! Szczyt zdobyty, głupoty. <laughs> Ta ta ta! Gratulujemy. No i widzicie, tu mamy czas pokazany. Yy, nagrody. No i to by było w sumie tyle. Na razie, trzymajcie się, hej.